Witam serdecznie. W tym okresie takim międzyświątecznym a sylwestrowym od razu zdążam z wyjaśnieniem, że nagrywamy przed meczem z Wisłą, ale umilimy Państwu czas ten świąteczny tą krótką rozmową. Witam pana trenera Czesława Michniewicza.
Witam serdecznie, witam serdecznie.
O co chodzi? Już mówię. Ten czas świąteczny to jest taki inny czas. Za nami bardzo długa runda, 21 kolejek. Co prawda ta jedna przed nami, ale będzie za nami za chwilę 21 kolejek. I co tak naprawdę trener Czesław Michniewicz planuje? Czy odpocząć trochę, czy będzie i tak czas na pracę?
Przede wszystkim dawno nie byłem w domu, już prawie 2 miesiące nie widziałem się z rodziną. Święta są idealną okazją ku temu, żeby się spotkać z dziećmi, z żoną, ze znajomymi, troszeczkę porozmawiać, ochłonąć, nabrać dystansu do pracy, ale na pewno po kilku dniach odpoczynku zacznie się już kolejna praca, bo czasu na przygotowania do nowego sezonu jest bardzo niewiele. Mamy wiele tematów, tutaj mówię o klubie, które musimy jeszcze zrealizować, musimy podsumować grę każdego zawodnika, zastanowić się, kto gdzie powinien trenować od stycznia, myśląc tutaj o drużynie rezerw, o drużynie juniorów. Także tego pracy takich papierkowych jest dużo do wykonania, ale większość już mamy zaplanowane, mamy zaplanowane obozy, mamy zaplanowane przeloty, wyjazdy, wiemy, kiedy zaczynamy pierwszy mecz, myślę tutaj o meczu z Koroną i wiemy, co mamy robić. Przede wszystkim musimy jak najwięcej wyciągnąć informacji z tego, co dotychczas się udało zrobić, czego nie udało się do końca zrealizować. Na pewno musimy to wszystko dokładnie przeanalizować w naszym wąskim gronie. Część analiz już jest zrobiona, analizowaliśmy po 15. kolejce nasze osiągnięcia, bo to jest taka połowa sezonu.
To prawdziwa runda jesienna, nie?
Tak, prawdziwa runda jesienna, teraz dochodzi dodatkowo 6 meczów. Nie znamy wyniku jeszcze w Krakowie, mam nadzieję, że zagramy na podobnym poziomie co ostatnio. Uda nam się wtedy zdobyć punkty. Na pewno sytuacja wyjściowa jest nie najlepsza, nie najgorsza, bo oczywiście 9 remisów to dużo, ale z drugiej strony no też 9 nieprzegranych meczów i od tych remisów łatwiej później budować zespół, który będzie wygrywał niż z przegranego meczu 9 przegranych meczów i wtedy gdzieś tam te wnioski są inne, poza tym inna atmosfera. Na pewno żałujemy tych remisów, ale z drugiej strony też staramy się z nich jak najwięcej wyczerpać. Wracając do tego, co będę robił, mam nadzieję, że uda się 2-3 dni gdzieś pojechać, żeby całkowicie wyłączyć telefon i skoncentrować się tylko na odpoczynku, pomyśleć o rodzinie, o najbliższych i im troszeczkę czasu poświęcić.
No właśnie, już się bałem, że zapytałem o czas wolny, a tutaj długa wypowiedź na temat co w drużynie. Czyli rozumiem, że przede wszystkim te święta, które w momencie, kiedy ten wywiad będziemy wypuszczać, żeby kibice mieli co oglądać święta, te początek świąt będzie już za naszymi kibicami, to co trener będzie miał za sobą? Kolacja wigilijna, duża rodzina i odcięcie się od tej piłki, bo widzę, że od piłki trener to trudno się odciąć trenerowi.
Trudno będzie dzisiaj na pewno, bo kolacja wigilijna, Z rodziną, mam dwóch synów, żona, teściowa, bo nie mam zbyt licznej rodziny. Później pojadę następnego dnia do rodziców, bo taki zawsze mam repertuar. Teściowa, która bardzo żyje wszystkimi klubami, gdzie pracuje.
No właśnie, czyli trudno będzie nie mówić o piłce.
No właśnie, ciężko będzie nie mówić o piłce. Teściowa w przeciwieństwie do mnie. Wszystkie artykuły, które się pojawiają na temat Pogoni, nie tylko o mnie, ale na temat Pogoni, wszystkie komentarze, wszystkie portale internetowe, wszystko czyta, wie dokładnie, co kto powiedział, w którym momencie, także niestety będzie mi to gdzieś tam między wierszami przypominać, ale na pewno będzie miła atmosfera, bo wszyscy jesteśmy zadowoleni z tego okresu, który tutaj spędzam w Szczecinie, ale powiem tak, że to jest szczególny okres. Ja bardzo lubię te święta, bo one są takie radosne, wesołe i same przygotowania do tych świąt są takie szczególne, bo gdzieś tam się mówi o choince, gdzieś się mówi o prezentach, później się planuje od razu Sylwester. To jest fantastyczny okres. Oczywiście też będę miał inne przyjemności. Jestem zaproszony na ślub do kolegi, z którym pracowaliśmy razem w Widzewie Łódź. Też 27 będę musiał być w Łodzi co najmniej na jeden dzień, także być może też odwiedzę kolegę, który jest obecnie w Barcelonie. Myślę tu o Krzyśku Stanowskim, mam zaproszenie, żeby na 2-3 dni tam do niego pojechać. Zobaczymy, jeszcze nic nie jest zaplanowane do końca, ale możliwości są.
Się chciałem spytać, bo najpierw trener powiedział, że gdzieś tam wyjechać na 3 dni, a mi taki pomysł świta w głowie, że chyba dosyć tych podróży mamy, bo tyle jeździmy, takie mamy miejsce na mapie Polski, ale jednak od podróży się nie da uciec.
Tak, wszystko się wiąże z podróżą. Nie, myślę, że samolot 2-3 godziny można być w każdym zakątku Europy. Z Gdańska jest mnóstwo połączeń, także tutaj na pewno są możliwości. A co jeszcze? No, tak jak każdy człowiek, który pracuje gdzieś, no, trzeba troszeczkę nabrać dystansu, bo jesteśmy zanurzeni totalnie w tej naszej pracy codziennie. Piłka, piłka, piłka i ten dystans jest potrzebny, bo widzę i nie tylko po sobie, ale po moich współpracownikach, po zawodnikach, że no, przychodzi ten kres, już jesteśmy gdzieś tam na ostatniej.
Czas na ten odpoczynek, to u nas też to chyba funkcjonuje.
Tak, to wszyscy widać właśnie, po was też widzę, że mnóstwo pracy w to wkładacie i serca, i też emocji, przeżywacie każde nasze spotkanie, każdy materiał, też was czas goni, tak jak nas, wiemy doskonale, jak to jest wszystko, jak pod presją czasu pracuje, wszystko, na wszystko brakuje czasu i człowiek w pewnym momencie już się wypala i myślę, że to nam się wszystkim przyda. Wrócimy na początku stycznia, będziemy fantastycznie uśmiechnięci. Nie wiem, ktoś pojedzie na narty, ktoś pojedzie gdzieś do ciepłych krajów i zaczynamy robotę, walkę o jak najwyższe miejsce Pogoni na koniec sezonu.
A jeszcze na koniec chciałem spytać, bo ta świąteczna cała atmosfera, jak się Szczecin w tym okresie przedświątecznym podoba, już widać w mieście ozdoby. Trener też mieszka w takim miejscu, gdzie na pewno trochę widać tą atmosferę.
Tak, ja mieszkam bardzo blisko tutaj w centrum.
na Błoniach, można powiedzieć, to tam bardzo blisko do centrum. Widać, brakuje mi tylko śniegu, ale no niestety Szczecin nie ma na to wpływu, bo gdyby ten śnieg, to te oświetlenie by wyglądało jeszcze lepiej, te choinki.
Chyba w całej Polsce.
Na pewno fajny okres. No mówię, Gdynia jest takim miastem, gdzie mieszkam, że też jest bardzo fajnie przystrojona. Mieliśmy przez ostatnie 2 lata jeszcze Sylwestra tego polsatowskiego. Nie wiem, czy w tym roku jest, bo nawet nie śledziłem tego. Także te imprez nie będzie brakowało, a Szczecin jest fajny. Mówię, żałuję tylko bardzo, że ta sprawa z tym stadionem się tak ciągnie, bo takie mecze jak tutaj ostatni mecz, 3000 ludzi, no to troszeczkę mało i na pewno to nie jest to, co byśmy chcieli oglądać. Zespół nieźle gra, jest na czwartym miejscu, a mimo wszystko te warunki gdzieś tam odstraszają kibiców, ale mam nadzieję, że będzie i stadion w przyszłości, i jeszcze lepsza gra i cały stadion będzie zapełniony.
Po raz ostatni powiem, że nagrywaliśmy ten wywiad przed świętami, więc możemy jedyne, co możemy kibicom, to chyba szczęśliwego nowego roku, bo już prezenty za nami.
Tak, mam nadzieję, że te prezenty będą obfite i takie, których się spodziewaliśmy, o których marzyliśmy. A czego życzyć w nowym roku? Nam przede wszystkim zdrowia wszystkim naszym znajomym, wszystkim ludziom dookoła, bo zdrowie jest najważniejsze, a przede wszystkim też dystansu, troszeczkę więcej uśmiechu na twarzy, bo to życie jest tak krótkie, często się zamartwiamy na zapas. Jedno wydarzenie gdzieś tam powoduje, że tracimy pewność siebie. Mówię o piłkarzach, o trenerach, o ludziach, którzy na co dzień funkcjonują troszeczkę w innych realiach. Każdy ma swoje problemy, z każdym problemem można sobie poradzić, tylko trzeba wierzyć w to, nie wolno się poddawać i tej wiary, siły i takiej życzliwości w jedną i w drugą stronę życzę wszystkim tym, którzy kibicują naszej drużynie i nie tylko, kibicują, kochają piłkę, a kibicom Pogoni przede wszystkim tego, żeby te marzenia o wielkiej Pogoni, o dużej Pogoni wbudowanej w rozsądny sposób ziściły się jak najszybciej. My robimy wszystko, żeby tak było, chociaż nie zawsze jest idealnie, nie zawsze jest tak, jakbyśmy sobie to wymarzyli, ale mam nadzieję, że takie grono ludzi się tutaj spotkało w Szczecinie. Myślę o szatni, myślę też o zapleczu, o pracownikach klubu. Fantastyczna wigilia, była okazja zobaczyć ponad 100 pracowników klubu, którzy pracują na nasze dobro, na to, żebyśmy mieli wszystko, czego dusza zapragnie, żebyśmy mogli realizować cel sportowy. Im również życzę wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że wspólnie osiągniemy sukces, bo inaczej sobie tego nie wyobrażam. Wszystkiego dobrego w nowym roku.
To ja również się przyłączam do tych życzeń. Dziękuję za tą krótką rozmowę.
Dziękuję.
I taka, nie taka krótka.
Wcale nie taka krótka.
Wszystkiego dobrego w nowym roku.